Ja to zapamiętam. Ja to zapamiętam, zrobię screena.
Policja będzie się nazywać.
To nie wybucha ta, dawaj się do torpedy dostać. Ty, ale tu nie, tu, dawaj, wjeżdżamy do środka.
A, to dawaj.
Tu na tym placu. I dawaj na tym placu tutaj.
Może znajdziemy hydrę.
O kurwa.
Okej.
Drive me.
Ale skąd one kurwa wiedzą, że ja tu kurwa jestem?
Nie wiem.
O kurwa!
Za blisko.
Ej, a zobacz.
Leci!
Zabiłem e, tego rekonekta i chuj.
A stań na chwilę, zobaczymy, czy wybuchniemy, to dostaniemy kilkanaście.
Weźcie ktoś tam na drogach, ktoś tam jest.
O kurwa, kurwa.
Debilu! Zebrał wszystkie strzały.
Ty, ty, jej nie, nie wybucha, dawaj tam. Stań w miejscu.
Bo ten raczej jest chyba zbugowany.
Stań w miejscu.
Ty, bo czemu nam się przechylił ten... Y...
Ty weź, weź stań w miejscu.
Najwyżej padniemy i chuj.
No.
Dawać! S?
Kurwa!
<laughs> Bo...
Nieśmiertelni!
Bombardowanie!
Znowu lecą.
Ej, Rancher jest nieśmiertelny! Zostajmy rakietami elo.
A macie B W czy coś?
Nie, nic! Zostajmy rakietami i stoimy sobie i chuj.
A weź stań pod jedną z tych armat, zobaczymy, czy one się zniszczą, jak dostanie z torpedy.
Jedna, jedna, jedna została zniszczona.
Ej, bez...
Ten podjedź. A, bo tu nie ma. Pod tą drugą. Pod tą drugą. Ej, pod tą drugą.
A.
Zniszczyli!
Zniszczona! Zniszczyliśmy!
Następnej, do następnej jedziemy, do następnej.
Dobra.
A nie wiem, czy oni strzelają, oni strzelają, oni strzelają. No, oni strzelają. Ale słabo nie
Eee, gdzie ten ćpun? Co, ja ci nie rozwalam? Co to kurwa jest?
A co ty myślisz, że one nas rozwalą? Człowiek, są gówna, nie rakiety. Możemy zawsze ją wybuchnąć.
Dobra, czekaj, uważaj, stój tu. dziesięć. O kurwa!
Jezu. Taka zabawa jest git.
Tak, Jolka, nie na, a nie na mnie, kurwa!
Kurwa, jaki tytan. Chcesz do nas?
Nie no, kurwa.
Co?